Chciałeś tego, to wynik stylu bycia. Teraz masz mordę tylko do bicia. Byłeś jednym z nas, to był pamiętny czas. Każdy za każdego, siemasz kolego. Mówiłeś mam kłopoty, my na to nie trać głowy. Będzie dobrze, do walki bądź gotowy. Daliśmy ci wsparcie, wspieraliśmy cię na starcie. Ty to zniszczyłeś, od ziomali się odwróciłeś. Byli dla ciebie niczym bracia, teraz już nie masz tam po co wracać. Zdradziłeś nas wszystkich po całości. Jedno możesz wiedzieć, nie będzie litości. Zostałeś skreślony, od ziomków wyrzucony. Teraz będziesz tępiony za afery i przekręty. Wszyscy wiemy, że babcię okradłeś z renty, ona cię kocha, dała ci serce, a ty jej w zamian plujesz za to w ręce. Nie jesteś mężczyzną, tylko młodym gówniarzem. Życie ci jeszcze wszystko z czasem pokaże. Rozliczony z rachunku, którego nie zdołasz spłacić. Chyba że na pomysł wpadniesz, by wykiwać braci. Miałeś oddać kasę za buty przed luty, kasy nie oddałeś, tylko po osiedlach dupę swą chowałeś. Parę miesięcy wcześniej była rozruba, ktoś kogoś dojebał, akcja nieduża, szukali wspólnika. Co z tego wynika, że twoja osoba na psach ze strachu sika. Rozwinąłeś język na brata naszego, chyba nie wiesz, co cię za to czeka, kolego. Kolego, kurwa, jak ja mogłem cię tak nazwać. Teraz jedynie mogę ci obić ryło, gdy słyszę twoją ksywę, krew mi się gotuje. Sam nie wiem, jak mogę do domu wpuścić taką szuję. Szuję frajera to mało powiedziane. Jeszcze rozjebie ci ryj o ścianę. Dla wielu jesteś teraz tylko zwykłym dzbanem. Honor, szacunek, te słowa są ci obce. Zobaczysz jeszcze nie jednego joya w dobrym gronie w kopce. Za to ty trzymaj się od nas z daleka, bo na takiego zdrajcę nikt z nas nie czeka.